Cześć Irek.
Witaj, witaj.
Witamy Państwa.
Witamy Państwa. Chcieliśmy dzisiaj powiedzieć kilka słów na temat produktów biobójczych i informacji, na które należy zwrócić uwagę w okresie zmiany ważności pozwoleń, jak nie ulec dezinformacji. Na początek należałoby powiedzieć, jakie akty prawne regulują nam stan prawny i sytuację, jeżeli chodzi o produkty biobójcze. Na dzień dzisiejszy pamiętajmy, że mamy dwa takie nadrzędne wykonawcze akty prawne. Właściwie jeden europejski, jest to B P R tak zwany, czyli regulacja produktów biobójczych, i polski ustawa, która jest aktem wykonawczym do tej ustawy europejskiej, można powiedzieć. To są te dwa podstawowe i tymi na rynku się kreujemy. One regulują tak naprawdę cały zakres związany z obrotem, udostępnianiem, z informacją, z wydawaniem pozwoleń, ale także wiele, wiele innych aspektów, które stanowią ważny problem. A dzisiaj się skupimy na tym najważniejszym, którym jest ważność pozwoleń w kontekście pozwoleń naszych krajowych, jak i europejskich.
No właśnie, e, pozwolenia krajowe. E, ja ostatnio na jednym ze spotkań z, e, w szpitali usłyszałem, no dobrze, kwas podchlorawy to może nawet ciekawa propozycja, ale krótka, bo z perspektywą i horyzontem do końca grudnia. To fakt czy fake news?
No, generalnie jest coś w tym prawdy. Powiedziałbym nawet, że to jest to fakt, ponieważ jeżeli się przyjrzymy wszystkim pozwoleniom, które funkcjonują, zostały wydane na rynku polskim, to prawda, na każdym z nich znajdujemy datę trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Dlaczego tak wynika? Ponieważ był taki pierwotny termin zakończenia prac przez Komisję Europejską, właściwie Europejską Agencję Chemikaliów, która miała zatwierdzić wszystkie substancje chemiczne. No niestety w natłoku substancji aktywnych i długiej kolejki ten proces się nie udał i ten termin został, można powiedzieć, wydłużony i nie wszystkie pozwolenia tracą ważność trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego, bo już praktycznie w dwóch komunikatach wcześniejszych w tym roku, czyli w lutym i dwudziestego siódmego maja, prezes Urzędu Rejestracji wydał komunikat, że takie przedłużenie będzie miało miejsce i ono zostało w sumie, można powiedzieć, opublikowane właśnie dwudziestego siódmego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego, podając warunki takiego przedłużenia pozwoleń krajowych. A i w związku z tym, na co należy zwrócić uwagę, że w tym okresie teraz od już dnia dzisiejszego do trzydziestego grudnia, trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące trzydziestego roku będziemy mieli sytuację, że w obrocie będą produkty biobójcze wydane w oparciu o wydane pozwolenia krajowe, jak i te, które mają wydane pozwolenia europejskie.
No właśnie, drugą informacją z takich spotkań z, w terenie, w szpitalach to była ta informacja, że skoro do końca grudnia, no to oczywiście moje produkty już dalej nie będą mogły być stosowane, natomiast na produkty BioMedAqua, B M A Sept R. Natomiast oczywiście ja szybciutko to sprostowałem, bo to pytanie zadałem Tobie na potrzeby tego webinaru. My bardzo dokładnie przeglądamy całą legislację i cały kalendarz i harmonogram.
Dokładnie.
Korzystamy z usług profesjonalnej firmy, która prowadzi nam ten cały proces. I oczywiście, że złożyliśmy odpowiednie dokumenty, upoważnienie tak naprawdę w stronę prezesa urzędu, który wydał nam te przedłużenie do dwa tysiące trzydziestego roku.
Tak, bo to zostało jasno. Dokładnie, ponieważ w tym komunikacie, o którym wspomnieliśmy wcześniej, prezes urzędu jasno sprecyzował, tak, jakie warunki muszą być spełnione, żeby produkt miał przedłużone pozwolenie do dwa tysiące trzydziestego. I jednym to jest to, o czym wspomniałeś, Grzegorz, wydanie, można powiedzieć, pełnomocnictwa, upoważnienie jako prezesa urzędu do wydłużenia tego terminu ważności, ale jest jeszcze jeden mały kruczek i twój produkt już podlega pod tą ścieżkę, ponieważ substancja aktywna, na której jest oparty B M A S E P, już został niejako wpisany na listę Europejskiej Agencji Chemikaliów, czyli jest substancją zatwierdzoną i w związku z tym musiałeś jeszcze jeden warunek spełnić. Podać
Tak, numer, numer procedowania w R cztery B P, czyli tak zwanym panelu, no nie tak zwanym, no dokładnie panelu, w którym przeprowadza się cały proces rejestracji.
dokładnie.
To jest nazwa techniczna, natomiast ten numer identyfikuje proces, w którym dana, dany produkt jest, przechodzi dalszy cały etap rejestracji.
Mhm. I nie zmienia to faktu, że dalej będziesz pracować ze swoim produktem na pozwoleniu krajowym do czasu, kiedy uzyskasz pozwolenie europejskie.
Zgadza się.
A w następnym odcinku.
Wszystkie dokumenty związane z pozwoleniem krajowym tracą ważność. Takie pozwolenie wygasa z dniem wydania pozwolenia europejskiego. I co się z tym wiąże? Co z etykietami? Co z treścią stosowania, instrukcją? Co z materiałami informacyjnymi?